Cześć, z tej strony FRIKASH i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj zaprezentuję wam moją szafkę, ponieważ tak jak prosił mnie jeden z was, abym pokazał swoją szafkę. No to tak, ustawię sobie może muzyczkę. Dobra, zacznijmy od muzyczek, bo ich mam najmniej. Mam Ahoy z tego sezonu, Disco, to sobie mogę sobie ustawić. To jest jakieś takie super huczne, a ja nienawidzę. To jest fajny kolorowy, koralowy chór, to jest spoko. To jest też fajne, ale głośne strasznie. Twist. Twisty, dobra. Tu mamy ekrany wczytywania. Tak na szybko pokażę, bo nie chce mi się ich was tak po kolei pokazywać. O, znaczy tak opisywać. No. No i teraz malowania. Tak, to jest 14 dni Fortnite, to jest z karnetu tego, to jest z tamtego, to jest z tamtego karnetu siódmego, to jest na pewno z tamtego sezonu karnetu, to też, to jest za kod twórcy, to jest z tego karnetu, to jest też z tego karnetu, to jest z tamtego, to jest z tego, to z tamtego, to jest za wyzwania burzy lodowej czy coś takiego, a to chyba w walentynki było za te, no to takie, to jest z tamtego karnetu, to też jest z tamtego, to kupiłem ostatnio chyba jak w sklepie było, to kupiłem w sumie sam nie wiem kiedy, to ostatnio, bo zrobiłem sobie logowanie dwuetapowe, no to w tym karnecie to za darmo oczywiście było w sklepie, to również było za darmo, to jest w sumie nie, brzydkie. To jest za wyzwania Pumy, to jest z tamtego karnetu, to jest w tym karnecie na. A to jest nie rób melodramy, to jest za te wyzwania marshmallow. No to tu chyba jest z tego sezonu, ale się nie mylę.
No to to jest z tamtego sezonu karnetu, to też z tamtego sezonu, ale już darmowego. To jest od Króla Lodu. Tu są piłeczka z tamtego. To też piłeczka z tamtego. A to jest chyba piłeczka z tamtego, czy z tego? Nie wiem. <laughs> To jest na... To jest... O nie. To jest bałwanek taki fajny. To jest malunek na ścianę. Bałwanek, bombka. To jest w tamtym sezonie. To jest bus bojowy. Czacha. Czerwona kartka to było bodajże... Tak, to było na stówę w sklepie. To też to było w karnecie tym. To było za wyzwania tych Królestw Bitwa. To jest znaczek Durburgerka. To jest z tamtego sezonu chyba. Taki garnek. To jest F, nie. To jest Meduza Gigi. Tu mamy gorący kubek. A nie, czekolada. Tutaj mamy jemiołę. A to chyba też było w tamtym sezonie. Czy w tym? W sumie nie wiem. Ten klucz to oczywiście z tego sezonu. To... A tego to nie wiem. To chyba w tym. No to to było w szóstym za darmowy. To było w siódmym za darmowy. To było w siódmym za karnet. To było za karnet. To było też. To było z wyzwania Marshmallow. To też było za karnet. To też było za karnet. To w tym za karnet. To było za nie, to było za darmo w którymś sezonie. To było w tym sezonie za karnet. To w tym lub w tamtym sezonie za karnet. Nie. Kurde. Czekajcie, sobie ustawię Bugidon tylko. I patrzymy już na tamte dalej. Tu. Jak ona się nazywa? No właśnie, Ramirez. Pingwin. W tamtym, na stówę. Pingwin już jest w tamtym. <clears throat> To też w tamtym. To było w tym. W sklepie. To też w sklepie. To było za wyzwania 14 dni Fortnite. To było w sklepie. To było w karnecie. To też, to też, to w tym. To w tamtym. To chyba też w tamtym. To w tym. To w tym. To w tym.
To w tym, to było od razu, za darmo. No to w sklepie, w tamtym karnecie, w tym karnecie, to jest za pierwsze urodziny Fortnite'a, to jest w tym karnecie węża GG. Tu są wieniec GG. To było chyba w karnecie tamtym. No to tutaj witaj przyjacielu w tym sezonie, w karnecie, bo ja, znaczy darmowym. No to tutaj wolne oklaski to też było w tamtym karnecie darmowym. To było w tamtym karnecie bojowym, to było też w tamtym karnecie bojowym. A to szczerze mówiąc nie wiem. To było w tamtym karnecie bojowym na pewno. No a to już od razu za darmo dam. No to pora na mgły, tak? Smugi czy mgły? No to jest w piątym, nie. To było w tamtym sezonie w karnecie. To w tym, albo w tamtym sezonie w karnecie. To w tym. To w tamtym. To też w tamtym. To było za jakieś wyzwania, ale nie pamiętam już. To było w tym karnecie. To było za wyzwania królewskiego boju, czy coś takiego. Te asy, co tam były, to było w tamtym sezonie, to też w tamtym karnecie te dwa. I to też chyba. No i tyle mam smug. Teraz przyszła pora na lotnie. No to tak, pierwsza no to jest taka z karnetu bojowego w tamtym sezonie, albo darmowego? Nie wiem. To było w tamtym sezonie za karnet bojowy i to dobrze pamiętam, bo tej często używałem. To było za 14 dni Fortnite i to jest fajna lotnia, ale jest strasznie wnerwiająca. To było w tamtym sezonie za karnet, to w tym sezonie za karnet, to w tym sezonie za karnet i to świeci, w nocy chyba tylko, nie wiem. To było, tu są turbosanki w tamtym sezonie za karnet. To było w sklepie za darmo tylko do przesłania na walentynki. To jest z ratowania, to jest z karnetu tego, to tamtego, to jest za wina w tym sezonie, to jest ta normalna za darmo, to jest za kupienie fundatora z ratowania, no to to jest lotnia w szóstym sezonie za wina, no to to jest ta normalna, tradycyjna za wina, to jest lotnia za wina po kupieniu ratowania świata, to jest za wina w siódmym sezonie, no i tyle z lotni. Teraz kilofy. No to tak, to jest od Pumy. Tak, to jest od Pumy z tamtego sezonu.
To jest od Króla Lodu. To jest za wyzwania Marshmallow. To jest od Zenita. Tak, to jest chyba od Zenita. Tak, od Zenita. To jest od tego Hydry. To jest od tej komendant Kujat, czy coś takiego. No, w każdym razie taki w sklepie był. To był w szóstym karnecie za darmo. Tak, bo wtedy nie miałem karnetu i pamiętam, zdobywałem to. To było w tamtym sezonie za karnet chyba darmowy. Nie, darmowy. To było za wyzwanie 14 dni Fortnite, to za wyzwania tych asów, tak będę mówił, asów tych kart. To w tym sezonie było za karnet bojowy. To w tym sezonie za karnet bojowy. To jest w ogóle fajny kill-off, a czemu ja go nigdy nie ubrałem? Nie wiem. No i to za ratowanie świata za zakupienie, a to już ten tradycyjny, normalny. No to przeszła pora na plecaki. Tu już mam nawet ich trochę sporo. No to tutaj jest od Króla Lodu. To jest darmowy z szóstego sezonu za darmo. To jest od Zenita. To jest od Króla Ognia. <laughs> Zamknięta na amen. Kłódka, zamknięta na amen. No. To jest od Dark Voyagerki. Tak, bo ja ją kupowałem chyba w szóstym sezonie. To jest od typa z ratowania świata. To jest od typiarki z ratowania. To jest w tamtym sezonie Homires. To jest z tego sezonu. To też z tego sezonu za karnet bojowy. To z tamtego za karnet bojowy. To jest za starter packa, którego mam ubranego. To jest bardzo podfajny skin. To jest z tego sezonu. To z tamtego. To z tamtego. To jest od Tara, tego skina. To go kupiłem chyba w szóstym albo w siódmym. Ten był za 14 dni Fortnite. Ten był od starter packa z siódmego. Tak, z siódmego? Tak, z siódmego. Nie. Ten był w karnecie bojowym. To było za te wyzwania asów. Ja nie robiłem, tylko jedną grę wybrałem. Ja nawet to nie grałem dużo. Tu od takiej iskry, czy skry, czy coś takiego ze sklepu, to ją też mam. To jest z tamtego karnetu sezonu, ale nie wiem, czy bojowego, czy darmowego, chyba darmowego. To było wczoraj w sklepie, a to na odcinku pokazywałem.
A to jest za 14 dni Fortnite. No. No to teraz przyszła pora na skiny. No i ich nie mam jakoś super dużo też. No ale mam tak trochę, no to tak. Pierw jest typo zaratowanie. Czarnosercy to jest ten za... No, z karnetu. To jest zaratowanie. To jest z karnetu hybryda. A ja mówię hydra, a to hybryda. To jest król lodu z tamtego sezonu. To jest właśnie ten, mroczna awangardzistka, czyli Dark Voyagerka. Tu jest Puma, to też z tamtego sezonu. A mi pokazywało, że niby jakiś nowej edycji styl. Niby, że jest, nie wiem, Król Ognia, czyli więzień, tak się akurat tu pisze. Zenit. Grzechotnica. To jest w ogóle moim zdaniem najbrzydszy skin z karnetu, no ale to według uznania. Komu się bardziej podoba, to temu się bardziej podoba. No to Kobalt to jest starter pack z siódmego sezonu. To jest z siódmego sezonu za karnet. To jest z siódmego sezonu za karnet. To jest z tego sezonu za karnet Bananek. Ja nim często gram. To jest z siódmego sezonu za karnet. Śnieżynka. Mi się podoba nawet ten skin. Tutaj Taro, właśnie o nim mówiłem, że ja z nim często nie gram. Właśnie, jakby powróciło sprzedawanie, to ja bym go sprzedał, bo mi się on podoba, ale ja z nim bardzo rzadko gram. Trog, no to on jest z tamtego sezonu za karnet, to jest starter pack szóstego sezonu. To jest Iskra, no i od niej był ten plecaczek, ten piesek. To ona była w tym sezonie, tak, w tym sezonie, nie, w tym albo w tamtym, już nie wiem. Za karnet? Nie, nie za karnet, tylko z tego, ze sklepu. To ze sklepu dziesiątka, to była w siódmym albo w szóstym, tego nie pamiętam. A to było w siódmym. Na pewno w siódmym kupiłem. No. Że to by była na tyle. Właśnie. A co to jakby? Wylazłem tu sprzęt. Aha. Dobra. Mam nadzieję, że wam się ten odcineczek spodobał. Wykonałem waszą prośbę, aby zrobić odcinek z szafką. Także wam ją pokazałem. Mam nadzieję, że wam się ten odcineczek spodobał. No i cześć!